W wieku siedemdziesięciu ośmiu lat Bolo Yeung w końcu jest gotowy, by mówić. sześćdziesiąt lat, nie przerywać. Każdego ranka o sześć, sześć trzydzieści idę na siłownię, ćwiczę. Przez dekady był jedną z najbardziej ikonicznych postaci kina sztuk walki. Góra mięśni, mistrz ruchu i ostateczny złoczyńca, który wnosił strach na ekran. Dzielił sceny z legendami, stał naprzeciw gigantów i zbudował reputację zarówno jako potęga, jak i profesjonalista. Ale jedna tajemnica towarzyszyła mu przez lata. Dlaczego niektórzy aktorzy odmawiali pracy z Bruce'em Lee? Dziś wieczorem przełomowe wieści. Niektórzy aktorzy odmawiali pracy z Bruce'em Lee. Plotki były nieskończone. Rozmowy o strachu, ego, zazdrość, ale Bolo nic nie mówił. Teraz, po latach milczenia, jest gotowy opowiedzieć swoją stronę historii. Wszystko zaczęło się, gdy Bruce Lee i Bolo Yeung spotkali się po raz pierwszy. Muzyka. Gdy Bruce Lee i Bolo Yeung spotkali się po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, przeznaczenie połączyło dwóch gigantów sztuk walki na planie filmu Wejście Smoka. Bruce Lee, już globalna ikona, był znany ze swoich błyskawicznych technik, głębokiej filozofii sztuk walki i rewolucjonarnego podejścia do choreografii walk. Bolo Yeung ze swoją imponującą sylwetką i dominującą obecnością na ekranie wyrobił sobie niszę w kinie hongkońskim jako ostateczny złoczyńca. Jego spotkanie nie było tylko zbiegiem okolicznościami w castingu. Było to zderzenie dwóch sił przeznaczone do wyniesienia kina sztuk walki na niespotkane dotąd wyżymy. Ich wprowadzanie naznaczone było wzajemną ciekawością i ostrożnym podziwem. Lee, zawsze filozof, był zaintrygowany surową siłą i obecnością Bolo, podczas gdy Bolo szanował niezachwianą precyzję i dyscyplinę Lee. Pomimo kontrastujących postaci na ekranie, Lee jako zwinny bohater, Bolo jako zaciekły złoczyńca, ci dwaj mężczyźni rozwinęli relację opartą na wzajemnym szacunku. Gdy nie kręcili, sparowali ze sobą. To nie były prawdziwe walki, ale bardziej sesje treningowe. Nie musieli dużo rozmawiać w tych chwilach. Ich ruchy mówiły za nich. Bolo później powiedział, że to były ciche rozmowy poprzez ruch. Ta rozwijająca się relacja była napędzana długimi rozmowami o filozofii sztuk walki, treningu fizycznemu, a nawet życiu poza filmem. Podczas gdy Bruce był znany ze swojej intensywnej motywacji, Bolo znalazł w nim autentycznego człowieka, kogoś gotowego dzielić się mądrością, nie tylko dominować cenę. Popychał mnie bez ego, powiedział później Bolo. A jednak, gdy kamery kręciły, a ego zderzały się za kulisami, ich więź wkrótce miała stawić czoła największemu testowi.
Konflikt, współpraca i dążenie do tworzenia. Gdy produkcja Wejścia Smoka nabierała tempa, początkowe podekscytowanie na planie wkrótce ustąpiło rosnącemu napięciu twórczemu. W sercu tego tarcia był Bruce Lee, którego nieustępliwa motywacja i bezkompromisowa wizja zderzały się z szybkim, świadomym budżetem stylem filmowania typowym dla kina hongkońskiego.
Jego precyzja była legendarna i czasem zakłócająca. Tam, gdzie inni mogli zaakceptować scenę jako wystarczająco dobrą, Bruce zatrzymywał wszystko. Jeśli pojedynczy ruch, kąt kamery lub rytm choreografii nie spełniały jego surowych standardów, żądał powtórki raz za razem. Ta perfekcja, choć podziwiana przez niektórych, zaczęła męczyć członków obsady i ekipy, którzy byli bardziej przyzwyczajeni do szybkiego, mniej skrupulatnego tempa, gdy dni zdjęciowe się wydłużały, a opóźnienia narastały. Napięcia rosły. To, co zaczęło się jako wysokoenergetyczna współpraca, teraz wydawało się napięte pod ciężarem twórczych nieporozumień i narastającego zmęczenia. Jeden szczególnie intensywny dzień na planie doprowadził do przełomu w gotującym się napięciu. W środku kręcenia Bruce Lee nagle zatrzymał produkcję. Nalegał, by całą skomplikowaną sekwencję walki wyrzucić i przerobić od podstaw. Czuł, że choreografia brakuje autentyczności, timingu i emocjonalnego ciężaru potrzebnego, by wydawała się prawdziwa. Jego decyzja rzuciła produkcję w chaos. Harmonogramy opóźnione, temperamenty wybuchły, a kiedyś skupiona ekipa stała się niespokojna i sfrustrowana. Pośród rosnącego stresu to Bolo Yeung wkroczył. Nie po to, by się kłócić, ale by uspokoić wody. Bruce nie był trudny, on po prostu widział to, czego inni nie mogli, wyjaśnił Bolo lata później. Potrzebowałem czasu, by zrozumieć, że on gonił za czymś, czego większość ludzi nawet nie wie, że istnieje. Zamiast dołączyć do narzekań, Bolo podszedł do Bruce'a bezpośrednio. Nie po to, by krytykować, ale by zrozumieć. Zapytał, dlaczego scena musi być zmieniona. Co dokładnie nie działa. Bruce nie mówił o harmonogramach czy kontroli. Mówił o samej walce. Wyjaśnił, że każdy ruch musi opowiadać historię. To nie tylko o kopniakach i ciosach. To o rytmie, emocjach i intencji. To rośnie i staje się coraz wyższe i zmierza ku temu standardowi, który nazwałbym jakością. Sposób, w jaki wojownik stąpa, reaguje lub pauzuje, powinien odzwierciedlać to, co postać czuje. Jeśli walka wyglądała zbyt wystudiowanie lub mechanicznie, traciła swoją moc.
Ich rozmowa stała się głębszą wymianą na temat filozofii sztuk walki, opowiadania historii poprzez akcję i jak sprawić, by publiczność poczuła wpływ każdego uderzenia. Ta rozmowa zmieniła wszystko. Nastrój na planie się zmienił, członkowie ekipy zauważyli. Szacunek zastąpił irytację. Nie dlatego, że wszyscy nagle zgodzili się z Bruce'em, ale dlatego, że zaczęli go rozumieć. Od tego momentu coś między Bruce'em a Bolo się zmieniło. To, co kiedyś powodowało napięcie, teraz stało się iskrą dla twórczej energii. Plan był wciąż intensywny, ale frustracja zmieniła się w skupienie. Gdy kręcenie zbliżało się ku końcowi, było wspólne poczucie. Nie robili tylko filmu, tworzyli coś, co na zawsze zmieni kino sztuk walki.
Ale nawet gdy twórcze partnerstwa jak to Bruce'a i Bolo zaczęły kwitnąć, nie wszystkie relacje na planie podążały tą samą ścieżką. Rozłam Bruce'a Lee z innymi aktorami.
Gdy wzlot Bruce'a Lee do sławy nabierał prędkości, nie wszyscy w świecie kina hongkongskiego kibicowali mu. Podczas gdy wielu podziwiało jego umiejętności i pasję, za kulisami rosły ciche napięcia. Gdy chcesz się ruszyć, ruszasz się. A gdy się ruszasz, jesteś zdeterminowany, by się ruszyć. Nie o cal, nie mniej niż to. Niektórzy z kolegów aktorów i reżyserów Bruce'a zaczęli się od niego oddalać. Szepty rozchodziły się, że niektórzy czuli się przyćmieni przez jego perfekcjonizm, podczas gdy inni nie lubili silnego wpływu, jaki zaczął wywierać w Hollywood. Jednym z najbardziej znanych rozłamów był ten między Bruce'em Lee a reżyserem Lo Wei. Lo wyreżyserował Bruce'a w dwóch jego największych wczesnych hitach, Wielki Szef i Wściekła Pięść. Na początku ich partnerstwo wyglądało na mocne. Bruce był gwiazdą, Lo reżyserem, a ich filmy biły rekordy kasowe.
Ale pod powierzchnią kłopoty się gotowały. Musisz trenować swoje odruchy tak, by gdy ich chcesz, były tam. Lo podobno nie lubił, jak dużo kontroli Bruce chciał nad twórczą stroną rzeczy. Bruce miał silne opinie na temat tego, jak sceny walki powinny wyglądać i jak sztuki walki powinny być pokazywane na ekranie. Lo, który był przyzwyczajony do bycia tym w charge, nie przyjął tego dobrze. Z drugiej strony Bruce czuł, że styl reżyserski Lo był nudny i że jego pomysły na sceny walki nie oddawały prawdziwego ducha sztuk walki. Ich nieporozumienie wkrótce stało się oczywiste na planie. Wybuchały kłótnie i napięcie między nimi stało się trudne do zignorowania. W końcu Bruce zażądał większej wolności twórczej, co tylko pogorszyło sprawy. Podczas gdy ten ruch pozwolił Bruce'owi stworzyć jeszcze potężniejsze sceny, sprawił też, że inni w branży czuli się nieswojo.
Niektórzy myśleli, że rośnie zbyt duży, zbyt szybko i że depta po palcach po drodze. Więc to jest ten rodzaj rzeczy, w którym musisz się trenować, by stać się jednością. Inną postacią w tym cichym konflikcie był Jimmy Wang Yu, główna gwiazda sztuk walki przed pojawieniem się Bruce'a. Wiele osób widziało w nim głównego rywala Bruce'a Lee. Chociaż nigdy nie mieli otwartej walki czy publicznej waśni, były oznaki napięcia. Jimmy Wang Yu podobno komentował rosnącą sławę Bruce'a na zachodzie. Sugerował, że Bruce odwrócił się plecami do tradycyjnych chińskich sztuk walki i gonił za sławą poprzez błyszczące, bardziej zachodnie występy. Ta cicha uraza nie zawsze przybierała formę bezpośrednich ataków. Zamiast tego wisiała w powietrzu, niewypowiedziana, ale wyraźnie wyczuwalna.
W świecie, gdzie duma i honor były wysoko cenione, zwłaszcza w sztukach walki, idea jednego człowieka stającego się twarzą tego wszystkiego była trudna do zaakceptowania dla niektórych. Jako aktor, jako artysta walki, jako istota ludzka, wszystkiego tego nauczyłem się od sztuk walki. A fakt, że Bruce spędził wiele lat w Stanach Zjednoczonych, sprawiał, że niektórzy czuli, jakby już nie reprezentował wschodnich tradycji, które byli drogie. Te napięcia tylko się pogłębiały, gdy wpływ Lee rósł. Gdy pieniądze spotykają mistrzostwo, rozłam z producentami. Walki Bruce'a Lee nie kończyły się na rywalizujących aktorach czy nieszczęśliwych reżyserach. Za kulisami rozgrywały się głębsze konflikty. Tym razem z producentami. To byli ludzie finansujący filmy, podejmujący decyzje zza kamery i pilnujący zysków. I często nie dzielili wizji Bruce'a. Bądź bezkształtny, bez formy, jak woda. Teraz woda może płynąć lub może uderzyć. Podczas gdy Bruce skupiał się na tworzeniu znaczących, autentycznych filmów sztuk walki, wielu producentów bardziej martwiło się sprzedażą biletów niż kulturalną prawdą czy wartością artystyczną. Jedną z najbardziej skomplikowanych relacji zawodowych Bruce'a była ta z Raymondem Chow, potężnym współzałożycielem Golden Harvest Studios. Golden Harvest Studios nie było najłatwiejszym miejscem do dotarcia, ale byli dość gościnni. Dotarłem tam do Hongkongu około tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Na początku ich partnerstwo wydawało się mocne. Pracowali razem nad Drogą Smoka, która była ogromnym sukcesem. Chow widział potencjał Bruce'a nie tylko jako gwiazdę filmowej, ale także jako reżysera i scenarysty. Obaj chcieli wynieść kino sztuk walki na wyższy poziom. Ale gdy sława Bruce'a rosła, rosło też jego pragnienie pełnej kontroli twórczej. Nie chciał tylko grać. Chciał nadzorować sceny walki, scenariusz, ton, nawet przesłanie filmu. To stało się głównym problemem podczas produkcji Wejścia Smoka, zwłaszcza że projekt obejmował zarówno wschodnie, jak i zachodnie studia. Raymond Chow pod presją inwestorów i międzynarodowych dystrybutorów często był w środku. Potrzebował, by Bruce dostarczył, ale potrzebował też, by film przemawiał do globalnej publiczności. To oznaczało naciski na kompromisy. Krótsze sceny walki, łatwiejsze dialogi, mniej filozofii. Jednak Bruce podobno odmawiał tych kompromisów. Innym głównym źródłem napięcia była amerykańska strona produkcji, zwłaszcza Fred Weintraub, jeden z amerykańskich producentów Wejścia Smoka. Zanim spotkałem Bruce'a, miałem kilku scenarystów, którzy napisali scenariusz i scenariusz stał się kung fu. Chciałem zrobić to jako film. Na początku Weintraub był podekscytowany pracą z Bruce'em.
Widział talent Bruce'a, jego charyzmę i siłę gwiazdy. Ale gdy produkcja się zaczęła, problemy szybko wyszły na jaw. Bruce chciał robić wszystko. Myślał, że mógłby robić wszystko, gdyby dojrzał i dorósł z biznesem trochę. Bruce nie reagował dobrze na mówienie mu, co ma robić. Odrzucał zmiany w scenariuszu, które osłabiały chińską kulturę. Odbijał, gdy producenci chcieli uprościć sceny walki, by były łatwiejsze do śledzenia. Dla Bruce'a sztuki walki były czymś więcej niż akcją. To była sztuka, filozofia i dyscyplina. Nie pozwoliłby, by traktowano to jak kolejny stunt. Argumentował za dłuższymi scenami walki, bardziej realistyczną choreografią i głębszymi przesłaniami zakorzenionymi w chińskich wartościach. Chciał pokazać Zachodowi nie tylko jak walczyć, ale dlaczego sztuki walki mają znaczenie. Żądał, by film odzwierciedlał prawdę, nie tylko sprzedawał bilety. To nie poszło dobrze z wszystkimi. Niektórzy producenci podziwiali jego pasję, ale uważali go za trudnego w pracy. Jeden sfrustrowany producent powiedział później: on nie jest gwiazdą, którą reżyserujesz, jest siłą, z którą negocjujesz. W prywatnych rozmowach i salach konferencyjnych Bruce Lee był coraz częściej postrzegany nie jako wizjoner, ale jako problem. Plotki zaczęły się rozchodzić, umowy opóźniane, oferty wycofywane. Cicha narracja zaczęła się utrwalać, taka, która malowała Bruce'a jako kogoś trudnego, zbyt wymagającego, czy nawet niebezpiecznego dla płynnego przebiegu produkcji. Ta wersja Bruce'a Lee jako sprawcy kłopotów, zamiast pioniera, była niebezpieczną historią, taką, która cicho kształtowała jego karierę. I była to historia, która nabrała nowego ciężaru, gdy zaledwie miesiące później Bruce Lee zmarł w tajemniczych okolicznościach. Smok upada, a złoczyńca wstaje. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku świat był oszołomiony nagłówkiem, którego nikt się nie spodziewał. Bruce Lee nie żyje, zaledwie trzydzieści dwa lata, u szczytu kariery i na progu globalnej supergwiazdy. Nagle upadł i nigdy nie odzyskał przytomności. Oficjalna przyczyna to obrzęk mózgu, opuchlizna mózgu. Ale nawet to wyjaśnienie nie złagodziło szoku. Pytania zalały wiadomości. Jak ktoś tak silny, tak pełen życia mógł odejść tak nagle? Czy to problem zdrowotny, reakcja na leki, czy coś mroczniejszego? Plotki i teorie wirowały, ale odpowiedzi pozostały niejasne. Dla milionów Bruce Lee nie był tylko aktorem czy artystą walki. Był symbolem siły, dyscypliny i kulturowej dumy. Jego śmierć nie była tylko stratą człowieka. Czuło się jak strata ruchu. Na całym świecie fani zapalali świeczki, trzymali czuwania i płakali otwarcie na ulicach. Studia filmowe zamilkły. Społeczność sztuk walki była wstrząśnięta do głębi.
W domach od Hongkongu po Los Angeles ludzie, którzy kiedyś czuli się niepowstrzymani, po oglądaniu Lee na ekranie, teraz czuli głęboki osobisty żal. Dla Bolo Yeung wiadomość była więcej niż szokująca, była głęboko osobista. Ci dwaj mężczyźni dzielili rzadką więź na planie Wejścia Smoka. Bolo nie opłakiwał tylko współpracownika, opłakiwał kogoś, kogo uważał za rodzinę. W dniach, które nastąpiły, wielu myślało, że Bolo zniknie z blasku reflektorów. W końcu Bruce był tym, co przyciągał uwagę, powodem, dla którego oczy zwróciły się ku filmom sztuk walki. Bez niego, czy gatunek przetrwa? I czy ci wokół niego wciąż będą mieli miejsce w nowym krajobrazie? Ale Bolo nie zniknął. Zamiast tego wzniósł się. Oparł się na potężnej obecności na ekranie, która kiedyś uczyniła go idealnym złoczyńcą w Wejściu Smoka.
Przez lata stał się ulubieńcem kultu, występując w hitach akcji jak Krwawy Sport, Podwójne Uderzenie i Strzelec Walczący. Zawsze zaciekły przeciwnik, zawsze niezapomniana siła. A jednak za twardym wizerunkiem Bolo niósł coś więcej, coś cichszego, bardziej świętego. Na każdym planie filmowym zachowywał tę samą dyscyplinę, której nauczył go Bruce. Trenował z tą samą intensywnością, żądał tego samego poziomu szacunku dla sztuk walki, nawet jeśli branża wokół niego nie zawsze to rozumiała. Gdy kino sztuk walki ewoluowało, z niektórymi filmami inspirowanymi wizją Lee, a innymi próbującymi ją eksploatować, Bolo stał cicho jako strażnik płomienia, aż dekady później, gdy milczenie nie było już opcją. Wyzwalacz. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku internet zapłonął burzą kontrowersji, gdy legendarny reżyser Quentin Tarantino po raz kolejny wzbudził debatę na temat swojego portretu ikony sztuk walki Bruce'a Lee.
Promując rozszerzone wydanie Pewnego razu w Hollywood, Tarantino powrócił na popularny podcast, gdzie podwoił się w jednej z najbardziej omawianych scen filmu, fikcyjnym starciu, w którym Bruce Lee zostaje pokonany i upokorzony przez kaskadera granego przez Brada Pitta. Gdy zapytano o backlash, Tarantino nie hamował się. Bruce był trochę aroganckim facetem, powiedział bluntly. Tak po prostu się prezentował. Ludzie nie chcieli z nim pracować z jakiegoś powodu. Jego słowa trafiły w czuły punkt. W ciągu godzin media społecznościowe wybuchły. Fani Bruce'a Lee, puryści sztuk walki i adwokaci azjatycko-amerykańscy potępili uwagi jako głuchonieme i lekceważące. Scena już była piorunochronem krytyki, gdy film trafił do kin w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ale tym razem bezkompromisowa postawa Tarantino ponownie rozpaliła płomienie znacznie głębszej i bardziej emocjonalnej debaty.
Gdzie kończy się licencja artystyczna, a gdzie zaczyna odpowiedzialność historyczna?
Niektórzy bronili Tarantino, argumentując, że jako filmowiec ma prawo reimaginować rzeczywistość w służbie swojej historii. Nalegali, że to tylko fikcja, alternatywna linia czasowa mająca na celu kwestionowania oczekiwań. Ale inni nie byli tak łaskawi. Dla nich Bruce Lee był więcej niż gwiazdą filmową. Był symbolem dumy, siły i reprezentacji dla milionów. Redukowanie go do punchline'u czy karykatury czuło się jak zdrada, zwłaszcza biorąc pod uwagę rzeczywiste walki, jakie stoczył w Hollywood. Jedną z najpotężniejszych odpowiedzi była ta od legendy N B A Kareema Abdula-Jabbara, który trenował z Bruce'em i pozostał jednym z jego najbliższych przyjaciół. Kareem Abdul-Jabbar jest jednym z największych koszykarzy wszechczasów. Pisząc w op-ed, Abdul-Jabbar nie owijał w bawełnę.
Nazwał portret Tarantino niedbałym, bezmyślnym i leniwą karykaturą, argumentując, że to wymazuje złożoność, dyscyplinę i blask, które uczyniły Lee figurą raz na pokolenie. Dla wielu komentarze Abdula Jabbara odzwierciedlały to, co czuli od dawna, że portret nie był tylko fikcją, był zniekształceniem dziedzictwa. Ale dla innej postaci z wewnętrznego kręgu Bruce'a Lee kontrowersja była więcej niż publicznym spektaklem, była głęboko osobista. Bolo Yeung pozostawał w większości milczący przez lata co do rosnącej fali komentarzy otaczających dziedzictwa Bruce'a Lee. Teraz, w następstwie komentarzy Tarantino, Bolo w końcu zdecydował, że czas mówić. Oszałamiające wyznanie Bolo Yeunga. W rzadkim i głęboko osobistym wywiadzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Bolo Yeung w końcu przerwał dekady milczenia na temat, który od dawna pochłaniał fanów sztuk walki i historyków filmu.
Dlaczego aktorzy, w tym reżyserzy, odmawiali pracy z Lee? Mówiąc z cichą intensywnością, jego głos zużyty wiekiem, ale niezachwiany w przekonaniu, Bolo wypowiedział słowa, na które wielu spekulowało przez lata. Bruce ich przerażał. Nie fizycznie, mentalnie. Odsłaniał ludzi, którzy nie byli gotowi być wielkimi. Przez ponad pięćdziesiąt lat dziedzictwo Bruce'a Lee było kształtowane tyle samo przez plotki i plotki studyjne, co przez jego legendarne występy. Niektórzy aktorzy i insiderzy branży dystansowali się od niego, cytując trudne warunki pracy lub twierdząc, że był zbyt intensywny, nawet niebezpieczny. Ale Bolo zaoferował uderzającą inną perspektywę, taką wykutą w okopach wspólnej dyscypliny, potu i autentyczności. Według Bolo to nie strach przed urazem czy wymagającą choreografią walki Lee odpędzał niektórych aktorów.
To było coś znacznie głębszego i bardziej konfrontującego. Strach przed nieadekwatnością. Żądał doskonałości, powiedział Bolo, pauzując, jakby ważył każdy sylab. Mógł zobaczyć, kto udaje i nie tolerował ego czy skrótów. Dlatego ludzie uciekali. W opowiadaniu Bolo Bruce Lee nie był tylko artystą walki czy gwiazdą filmową. Był lustrem odbijającym prawdę tych wokół niego. Dla zaangażowanych i odważnych praca z Bruce'em była doświadczeniem, które ostrzyło ich rzemiosło i pogłębiało zrozumienie dyscypliny. Ale dla tych, którzy polegali na arogancji, lenistwie czy politycznych gierkach, doświadczenie mogło być brutalne. Poszedł dalej, ujawniając prawdę za kulis, o której rzadko się mówi. Wielu producentów i egzekutywów studyjnych było nieswojo z silną wizją Bruce'a i odmową kompromisów.
Zamiast pracować z nim na jego warunkach, nazywali go trudnym, by łatwiej odrzucić jego pomysły i kontrolować historię opowiadaną o nim. Jeśli jesteś uczciwy i utalentowany, Bruce uczyni cię lepszym, wyjaśnił Bolo. Ale jeśli jesteś leniwy, niepewny czy manipulujący, zniszczy twoją iluzję. Tak, słyszałem to też, że był niebezpieczny w pracy. Ale Bruce Lee był niebezpieczny tylko dla aktorów, którzy odmawiali włożenia pracy i producentów, którzy widzieli w nim nie osobę, ale produkt do eksploatacji. Wywiad rozszedł się jak pożar po mediach społecznościowych i forach sztuk walki. Fani na całym świecie, wielu z których znali Bruce'a tylko przez jego filmy i starannie kuratorowane dokumenty, poczuli wstrząs jasności. Jeden wiralny komentarz podsumował reakcję. W końcu ktoś, kto tam był, powiedział prawdę, ale backlash był szybki też.
Niektórzy krytycy oskarżyli Bolo o mitologizowanie starego przyjaciela, polerowanie legendy Bruce'a Lee, ignorując jego wady. A jednak, niezależnie od tego, gdzie się stało, jedno jest niezaprzeczalne. Rozmowa się zmieniła. Po dekadach powierzchniowych analiz i opinii z drugiej ręki, persona Bruce'a Lee na planie jest wreszcie ponownie badana. Tym razem przez kogoś, kto trenował obok niego, walczył z nim i zna człowieka za ikoną. Objawienia Bolo nie tylko ponownie rozpaliły zainteresowanie dziedzictwem Bruce'a Lee, ale też rzuciły światło na samego Bolo. Teraz fani i filmowcy zaczęli zadawać nowe pytania. Jaką rolę odegra Bolo w zachowaniu dziedzictwa Bruce'a? Jak jego słowa wpłyną na następne pokolenie artystów walki i aktorów? Patrząc w przyszłość, dziedzictwo trwa. Teraz, w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat, Bolo Yeung jest jedną z ostatnich żyjących osób z złotego wieku filmów sztuk walki.
Jego ciało się zestarzało, ale siła i duch, które kiedyś walczyły ramię w ramię z legendami, wciąż tam są. Może odszedł od blasku reflektorów, ale jego wpływ trwa w wspomnieniach fanów na całym świecie.
Są plotki nigdy niepotwierdzone, ale nigdy niezaprzeczone, że mentoruje mały krąg młodych artystów walki, wybierając ręcznie tylko tych, których widzi jako naprawdę oddanych. W cichych zakątkach Hongkongu i schowanych dojo w całej Azji Południowo-Wschodniej mówi się, że Bolo uczy nie tylko techniki, ale filozofię. Przekazuje te same wartości, które Bruce Lee uważał za święte. Autentyczność ponad wizerunek, substancja ponad sławę i mistrzostwo zdobyte poprzez nieustępliwy wysiłek. Dokument jest też podobno w produkcji. Ostateczny akt być może w niezwykłej podróży Bolo Yeung.
Źródła bliskie projektowi twierdzą, że zbada nie tylko jego przyjaźń z Bruce'em Lee, ale nieopowiedziany koszt wielkości, co oznaczało chodzić obok człowieka, który zmienił świat i co zostało utracone po drodze. Może to być ostatnia głęboka refleksja Bolo, ostateczna szansa, by mówić za pokolenie wojowników, którzy pozwalali swoim pięściom, nie słowom, mówić. Tymczasem dziedzictwo Bruce'a Lee pozostaje globalną siłą. Jego filozofia przetrwała jego śmiertelne ciało. Żyje w blockbusterowych sekwencjach walki, w wiralnych tutorialach na YouTube i w skromnych grassroots dojo, gdzie młodzi studenci kłaniają się przed portretem smoka, wciąż szukając prawdę o fizycznych umiejętnościach i mentalnym skupieniu, które uczyniły go wielkim. Ale dziedzictwa nie pozostają takie same, zmieniają się z czasem, są reinterpretowane i czasem tracą oryginalne znaczenie.
Dlatego potrzebują ludzi, by je chronić. Teraz, w swoich późnych latach, Bolo Yeung może być jednym z tych strażników. Nie dlatego, że szuka sławy, ale dlatego, że mówi prawdę. Nie próbuje zmieniać historii, upewnia się, że jest pamiętana we właściwy sposób. Ponieważ legendy nie znikają po prostu, są albo zapomniane, albo bronione. A gdy czas płynie i wspomnienia blakną, Bolo wciąż stoi cicho, trzymając się dziedzictwa zbudowanego na ciężkiej pracy, bólu i uczciwości. Pytanie brzmi, kto będzie je chronił po nim?